Dzień dobry, nadeszła sobota, więc jestem na miejscu. No i przyjechałem na cały dzień i pewnie kawałeczek niedzieli. Jadąc tu, jechałem z planem dokończenia pełnego czyszczenia tej obory. Chciałem wypożyczyć karcher, wymyć środek, no ale niestety nie udało mi się z tym karcherem, więc dzisiaj będzie po prostu wynoszenie dalszej części rzeczy ze środka i tak, żeby to zamieść, zrobić to na glans, no i może przy następnym przyjeździe uda mi się ten karcher zorganizować i przywieźć. Także tu pewnie mam gdzieś na popołudnie roboty, ale skoro na miejscu będę cały dzień, to i kawałek remontu też wleci. Bo z remontem no cały czas mam problem z wyborem płytek, no i to mnie troszeczkę opóźnia, jeżeli chodzi o łazienkę, ale jeszcze troszeczkę elektryki, no i cała hydraulika przede mną. Dzisiejszy dzień to w zasadzie zacznę od sprzątania, bo pousuwam cały ten grajdołek, który mi się przez te dni nazbierał. Jeszcze jakieś stare brudne ubrania, trochę narzędzi i tak dalej. Opróżnię ten ganek, ten przedsionek po to, żeby mieć swobodę na kolejne działania. No a potem wejdę sobie tu dalej pod łazienkę. Ja o jednej rzeczy całkowicie zapomniałem, że jeszcze przecież w łazience będę chciał mieć gniazdko koło lustra. Tu jest rozrysowane, jak widać, mniej więcej lustro. No i pasuje tu zrobić przecież gniazdko. Więc kolejny kabel do przeciągnięcia. No i tak naprawdę popełniłem też jeden błąd, jeżeli chodzi o ułożenie instalacji pod kuchnię, bo jednak tak, pralka, jakiś czajnik elektryczny i tak dalej, to co będzie tutaj na kuchni, to jednak zrobię na oddzielnym obwodzie, nie na tym samym co wszystkie gniazdka i światło w pokoju, tylko niech to na kuchni będzie już na grubszym kablu i na oddzielnym bezpieczniku. Chwilę to trwało, ale musiałem dobrze wszystko przemyśleć, więc tak, podwójne gniazdko tu będzie, ewentualnie jedno gniazdko i włącznik do lampki, jeżeli się zdecyduję ją montować koło lustra, a pewnie tak będzie. Przewody pomyślałem, że jednak poprowadzę tu, gdzie rurki. Nie będę kuł oddzielnej bruzdy, bo chyba to nie ma sensu. I tak przecież trzeba pamiętać, że są rury i tu wiercić nie wolno, a przewód będzie w otulinie, więc nic tak naprawdę od rurek nie powinno mu się stać. Tu wpuszczę też jeden przewód, który pójdzie mi do kuchni. No i jeszcze jeden tędy po starym odpływie, który będzie zasilał w przyszłości oborę. Tu jest też troszeczkę pokombinowane, bo tam chcę wypuścić jeden kabel, ale o tym to może kiedy indziej. Tu jedno gniazdko albo podwójne, jeszcze nie wiem, do zasilania bojlera. Nie będzie korytek, tylko skoro i tak już tu wszystko muszę bruzdować, to i wybruzduję tu.
Kolejnie nad drzwiami również będzie bruzda, mało tu jest miejsca, no ale trudno. Tu musi pójść siła, która będzie wyprowadzona tam na dwór, gdzie ostatnio wierciłem, plus zasilanie ewentualnie tamtej obory, no bo trzeba będzie wyprowadzić przewód na dół, potem wkopać, dać kabel ziemny i wyprowadzić tam, bo docelowo chcę zlikwidować te, które są w powietrzu. Tu będzie też włącznik światła w tym pomieszczeniu, w tym korytarzu, więc jeszcze i tak muszę sufit bruzdować. No i ostatnia rzecz, która będzie i która się pozmieniała, no to zamiast prysznica, gdzie miał być wysoko kran, to jednak będzie przecież wanna, a przy wannie musi być kran niżej, czyli jeszcze tu fragmencik wytnę. No, z godzinę prawie nad tym myślałem, ale mam nadzieję, że wszystko już jest w porządku i mogę się brać za chwilę za wycinanie. Także mała przerwa, coś się napić i do roboty z cięciem. Ajajaj, i dziabnąłem przewód. Kompletnie się go tu nie spodziewałem, bo na tej ścianie po prostu nie ma nic, żadnych gniazdek, żadnych wyjść na drugą stronę, kompletnie nic. A tu przewód w ścianie dyndał. Poszło zwarcie, światło zgasło. No i teraz odkułem ten fragment. No i trzeba dochodzić, o co tu chodzi. Odkryłem puszkę z tej strony, no ale w tej puszce to są trzy przewody do góry, które gdzieś idą. Co do czego nie mam zielonego pojęcia. Przed chwilą korek też sprawdziłem i faktycznie wystrzelił. Na szczęście zadziałało to zabezpieczenie, więc korek sobie wkręcę za chwilę nowy i światło mi wróci. No ale teraz problem, bo światło mi wróci, a ja przecież nie wiem dokładnie, jak ten przewód leci. No pewnie akurat po mojej bruździe. Więc wyzwanie, jak nie wiem. Znowu go przetnę i znowu korek wyleci. No nie. Nowy korek topikowy, 16 A wkręcony. Na szczęście miałem zapas ich, jakiś czas temu kupiłem. Więc światło jest. W międzyczasie obadałem, która żyła niesie prąd i w zasadzie tylko to. A z tej ośmiorniczki, no w zasadzie wszystkie są popodpinane gdzieś. Gdzieś do końca nie wiem. Na pewno to jest włącznik świateł na górę, więc tej żarówki już miał nie będę. No a gdzie te dwa idą kolejne, nie mam zielonego pojęcia, więc to, co było napięcie, zaklejone taśmą. No i lecimy dalej. No tutaj nie wiadomo, co by mnie dalej spotkało, więc wolałem całkowicie odciąć to napięcie, bo gdzie te druty lecą, ciort wie.
Zagadka, co to mniej więcej za przewody, się wyjaśniła. Wszystkie trzy szły tu nad progiem. Jeden, który o cudo oclał, to jest przewód do oświetlenia, który idzie do tej lampki. Pewnie jeden to był przewód, który idzie gdzieś tu w ścianę i być może na tamto gniazdko, nic innego mi nie przychodzi do głowy. A trzeci kompletnie nie mam pojęcia, co to za przewód. W każdym bądź razie wszystkie trzy wychodziły z tego gniazdka. No ten na razie oświetleniowy zostawię, bo ta bruzda jest wystarczająco szeroka. W ogóle jak szeroka jest bruzda, kułem tu oczywiście młotem, a zobaczcie, nad progiem jest dosłownie 2 cm i to się tak trzyma jak skała. No naprawdę, te tynki są tutaj piekielnie twarde. O tym, że te tynki są piekielnie twarde, gdzie to jeszcze jest? Bo zajechałem oczywiście już całkowicie jedną tarczę diamentową. Na szczęście mam drugą, ale dla porównania rozmiar tarcz ten sam. Starta, zużyta jak nie wiem, no a ta gumówka, ta szlifierka przerywa, ale jeszcze jakąś tam resztką siły daje radę. Okej, ja chyba sobie muszę zrobić przerwę, bo już zrobiła się godzina 14, więc pora jak najbardziej obiadowa. No muszę się też umyć z całego tego kurzu, bo znowu jak młynarz. A potem zobaczymy, co dalej, ale chyba na dzisiaj będzie tyle. Wszystko to, co chciałem, mam wykute. No i pasowałoby się zabrać po obiedzie za tą oborę. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Może jeszcze po obiedzie będę sobie tutaj trochę rozmyślał i jeszcze coś mi przyjdzie do głowy, skoro mam sprzęt rozłożony. Ale nic, teraz prysznic i obiad. Aha, jeszcze pokazuję na tą młotowiertarkę. No na pewno idzie nią szybciej niż tym przecinakiem i zwykłym młotkiem, ale tu gdzie u góry albo u sufitu, no ciężko jednak. Ona waży te, nie wiem, 5, 6, 7 kg, trudno mi w tej chwili powiedzieć, ale czuć to w rękach i tak naprawdę zrobi się metr, jak na przykład nad drzwiami. No i potem trzeba parę minut odpocząć, bo już ręce nie wyrabiają. Także a propos odpoczynku, to pora na mój odpoczynek. A dzisiaj na obiad będzie fasolka po bretońsku z kiełbasą w sosie pomidorowym. Co tam, psinko? Przyniosłeś kija, żeby się z tobą pobawić? No dobra, to chwilę ci porzucam. Chodź, chodź i zaraz się biorę za robotę. Aport. A robota? No w oborze. Trzeba to wyczyścić i mieć z głowy. Ostatnio jak byłem na tygodniu, to powynosiłem całą tą słomę, te liście i w zasadzie wszystko, co tu było takiego grubszego kalibru. No i zostało mi takie przemieszane z ziemią, gdzieś tam pod spodem starym obornikiem. Więc dzisiaj chcę to wszystko wynieść. Wynieść to pewnie na ogródek.
Porozbijać też to, nie wiem co to jest, a w sumie to ścianka, która dzieliła pewnie jakieś dwie obórki, dwie krowy może przedzielała czy coś w tym stylu. Więc o to też porozbijać, żeby mi już nie zawadzało. No i potem co? Obmieść ściany i dach, i belki, i ściany w zasadzie ogarnięte, wszystkie pajęczyny, ten cały pył, kurz, resztki słomy pozmiatane. No syfu z tego było niemiłosiernie dużo. Można spojrzeć na kolor maseczki. Była biała, tak jak w środku, a z wierzchu aż szara, aż ciemna. Także tak, dobrze, że to ogarnąłem. Teraz pomalutku ten kurz zaraz pewnie sobie opadnie. No i wtedy będę brał się za tą podłogę, za tą posadzkę, bo tu pod spodem miejscami też widać jest wylewka, więc jak odsłonię cały ten kurz i pył, to mam nadzieję, że będzie większość posadzki zalanej, tak jak jest tu fajnie wysoko. No i myślę, że tu gdzie jest wysoko, to może zrobię sobie docelowo jakiś warsztat, a jeżeli tutaj będzie też posadzka po całości, to z tej strony będę układał drewno. Zaraz się okaże, czyli zaraz, z tym to też się przecież chwilę zejdzie, po kilkanaście taczek pewnie stąd wywiozę. Tą szeroką szuflą naprawdę fajnie się zbiera. No jest pod spodem posadzka, więc ona idzie idealnie równo po tej posadzce, chociaż jak widać posadzka też ze spadkiem, ale wydaje mi się, że celowym, bo tu na końcu nie było niczym zalane i widać, że ta posadzka celowo też idzie w tą stronę w dół. Tak jakby, nie wiem, tutaj po prostu był taki zbiornik na odpadki różnego rodzaju, w sensie to, co spływa z góry. No tutaj ewidentnie też widać, że jest kurzak. Pod spodem zrywają się jego całe takie płaty starego obornika kurzego, więc no, będzie po prostu z tego niezły nawóz. Także taczka za taczką, przynajmniej z tego grajdołka, to na pewno wyląduje w ogródku.
Tutaj akurat mam troszeczkę miejsca po wyrwaniu cebuli. Nie przekopywałem tego fragmentu i w sumie dobrze zrobiłem, bo teraz mogę sobie tutaj złożyć obornik, który gdzieś tam na jesieni, potem po wyrwaniu marchewki, pomidorów i ogólnie likwidacji takiej na jesieni ogródka, porozgarniam po całości, poprzekopuję i będzie z tego niezły nawóz. Taką mam nadzieję, że troszeczkę mi tego towaru tutaj wejdzie. I pomału zaczyna to wyglądać. Od razu teraz inaczej, jak ta posadzka już cokolwiek przemieciona. Mówię cokolwiek, bo też nie chciałem tego pyłu mimo maseczki wdychać. Widać ewidentnie, że tam jest taki spadek delikatny w tą stronę do końca. No i tutaj też były jakieś ślady po szalunku, więc ten fragment nie był betonowany. Pewnie to był właśnie taki syp, jak i teraz, żeby potem było łatwiej zebrać cały ten brud, który się zbiera na tej posadzce. Nie jest ona prosta, ale w sumie no, drewna tu raczej nie będę składał, tylko faktycznie pomyślę nad jakimś takim ala warsztatem. Teraz trzeba będzie się brać za drugą część. Tutaj ewidentnie też jest beton wylany, jest niżej co prawda, no ale jeżeli będzie po całości wylany, a taką mam nadzieję, to spokojnie w tym kącie będzie lepsze miejsce na drewutnie. A tu gdzie wyżej, to naprawdę fajne miejsce na składowanie czegokolwiek, czy jakiś mały stół warsztatowy. Okej, biorę się dalej za robotę. To kolejny fragment posadzki odsłonięty. No też pozapadana, nie ma co. Popękana i pozapadana, no ale nie jest gruba ta wylewka, nie wiem ile tu jest, dosłownie z 5 cm, więc po prostu miało prawo to się zapadać. Zmiotłem cokolwiek. No i tu gdzie były spękane fragmenty, no to powybierałem to. Jest też taki piasek, już nie obornik, już nie przegnita siano czy słoma, tylko po prostu taki wymieszany piasek. No i to poleci już na drogę. I spod grubej warstwy znowu takiego już przeparcianego obornika wyjawia się kolejna warstwa jakiejś posadzki. Nie wiem, na ile ona jest tutaj rozległa, ale wydaje mi się, że to jest tylko taki pasek, bo tu na pewno jej nie ma. Nie wiem jeszcze jak tu, ale no nie widać, chyba że się tak zapadła. No nieźle, nie wiem ile już tych taczek wyniosłem, ale na pewno sporo. Już mi się w ogródku miejsce skończyło, więc wynoszę teraz tam, gdzie truskawki. No a ziemia taka przemieszana z obornikiem, no to na pewno za rok będzie super nawozem. Finito na dzisiaj. Nie piesku? Kończymy, bo już 19 pękła, słoneczko przed chwilą zachodziło. Ja wywiozłem ostatnią taczkę, nie wiem ile ich było. Myślę, że ze 20 kilka albo i ze 30. No tak, warstwa betonu, Warstwa ziemi, warstwa zapadniętego betonu i znowu jakaś nalewka. Nie wiem na co, bo tu jest pod spodem ewidentnie ziemia. Nawet było tak, że momentami to podsypywałem i nagarniałem prawie 10 cm tam pod spodem. No i teraz położyłem tutaj kamienie. Tu też jest jakaś ziemia, więc pewnie po prostu się zapadło. Na dzisiaj to tyle. No trochę żałuję, że tego karczera jednak nie udało mi się ogarnąć, bo bym wtedy jeszcze przemył ściany, spłukał posadzkę, no i miał całość do wysychania na błysk. Ale to nic, będzie jeszcze jakieś popołudnie luźniejsze, to sobie przyjadę i wtedy to zrobię. I pewnie przy okazji coś jeszcze innego podłubię. Czasami takie zajęcia na 3-4 godzinki po południu też potrzebne, bo na tak 3-4 godziny to remont jest bez sensu zaczynać. Remonty tylko na całą sobotę bądź na jakiś urlop. Tak jak teraz, czasami to więcej jest zamieszania niż tak naprawdę roboty. Tak jak mówiłem, słoneczko sobie zaszło, więc ja za chwilę wskoczę pod prysznic, albo nawet i najpierw pod prysznic, a potem i do wanny. Zobaczymy, jak to będzie. Idę jeszcze wam pokazać, ile w końcu było tej ziemi, gdzie ją wynosiłem, to znaczy ziemi przemieszanej z takim przegniłym obornikiem. Do ogródka poszło 10 taczek, bo to jeszcze liczyłem. Tu poszło troszeczkę takiego kurzaka, powiedzmy. No i tam jeszcze takiej ziemi przemieszanej z jakimś innym obornikiem, pewnie krowim, ale ta ziemia to jest naprawdę aż, aż czarna, taka ładna, więc myślę, że jak zlikwiduję w końcu na jesieni te cukinie, całość sobie tu rozgarnę tą ziemię, przekopię wtedy całość, rozprowadzę tą słomę, no i na wiosnę będzie jak znalazł podsadzenie truskawek. Okej, cały dzień na nogach, więc teraz trzeba chwilę odsapnąć, coś zjeść, no i przede wszystkim pooddychać. A potem zobaczymy, może księżyc będzie ładnie świecił, może coś i się chwilę na dworze posiedzi. Zrobiła się 21 i prawie noc. Ja wyciągnąłem jeszcze telefon, bo przed chwilą latał tu jak zwykle nietoperz, ale jakiś fatum, co wyciągnę telefon, to on gdzieś się chowa. No trudno, ja i tak na dworze jeszcze się pokręcę, nic robił nie będę, albo pokręcę, bardziej posiedzę, bo wyciągnę sobie hamak, zawieszę tak jak ostatnio pod drzewami i chociaż zostaję na noc, to dzisiaj na hamaku już nie będę próbował spać. No ostatnio jednak nie było mi zbyt wygodnie, lubię spać na brzuchu, a tu się na hamaku nie dało. Ale jest księżyc, więc na pewno na tym hamaczku jak sobie posiedzę, to popatrzę się chwilę na ten księżyc, no i pooddycham tym powietrzem. Na noc zostaję, jutro niedziela, niedziela handlowa, więc plan jest taki, żeby jak się wyśpię wstać, pójść na jakąś godzinkę czy dwie na spacer do lasu. Do południa ma być pogoda, po południu mają być podobnież burze, zobaczymy jak to wyjdzie. I więc ja posiedzę po prostu te dwie godzinki z rana po wyspaniu się, a potem pojadę Do miasta, do sklepów, do marketów, no bo będę szukał w końcu jakichś płytek, bo remont łazienki bez wybranych płytek to jednak nie remont. I takie to wszystko na pół gwizdka. Także teraz odpoczynek i pewnie jeszcze na chwilkę z rana. Poranno-niedzielny spacer przy lesie, a ja wczoraj zapomniałem nagrać pożegnania. Także powiedzmy tym jeżynowym akcentem kończę dzisiejszy odcinek i do następnego razu.